Pani poseł, ostatnio bardzo burzliwie przebiega kampania, coraz to nowe tematy, a ja mam dla pani taki całkiem nowy temat, mianowicie ostatnio jedna z firm wykonujących pracę na radomskich budowach dróg, no podobno tak wieść gmina niesie, że podkładała zamiast podsypki śmiecie i piasek. To jest jeszcze w toku badań, ale co pani o tym sądzi?
No, trudno mi w tej chwili wyrokować, czy tak rzeczywiście było. Jak słyszę, sprawa została już gdzieś zgłoszona i jest to sprawdzane. Natomiast jeśli dostanę zgłoszenie w tej konkretnej sprawie, oczywiście będę reagowała. Najlepiej, gdyby się zwróciła do mnie z tym problemem osoba bezpośrednio zainteresowana, która się uważa za pokrzywdzoną. I wówczas z przyjemnością zajmę stanowisko w tej sprawie, ale muszę jednak znać nieco więcej szczegółów.
Pani poseł, kolejna sprawa, ZUS. Otóż po moim programie ostatnim na temat tej instytucji niektórzy się obrazili, ale przynajmniej efekt był taki, że dwie składki się znalazły. Więc jak pani myśli, czy, bo to na pewno jest potrzebna reforma, ale w jaki sposób można ZUS zreformować?
Szczerze powiedziawszy, nie jestem specjalistką w tym zakresie, natomiast w mojej praktyce parlamentarnej wielokrotnie spotykałam się właśnie ze skargami na tę instytucję i wielokrotnie musiałam reagować. W znacznej ilości przypadków ZUS rzeczywiście przyznawał się do błędów albo wykazywał jakieś inne możliwości, jeszcze dodatkowe działania, które nie były prezentowane osobie bezpośrednio zainteresowanej. No i to o czymś oczywiście świadczy. To świadczy o stosunku do klienta. Z całą pewnością tutaj ten stosunek do klienta powinien się zmienić, ale też uważam, że ZUS powinien być dokładniej kontrolowany przez no, chociażby ministerstwo.
Bo sytuacja jest taka, że w cudzysłowie niezwykle kompetentny urzędnik każe się przedsiębiorcy wyrejestrować tylko po to, żeby zmienić składkę, prawda? Ze wszystkich urzędów. Potem do nich od nowa wracać i jeszcze raz do ZUS-u.
Nie, no to oczywiście jeśli taka sytuacja miała miejsce, to jest to naturalnie kuriozalne, ale to jedynie wzmacnia ten mój wniosek, że ZUS powinien być skontrolowany i to tak powiedziałabym bardzo dokładnie.
Co ja uważam w tej chwili za największą bolączkę naszego kraju i co bezwzględnie, czym bezwzględnie trzeba się zająć, to z całą pewnością tym elementem jest stan finansów publicznych, bowiem zadłużamy się w tempie właściwie nieporównywalnym w naszej historii. Długi z okresu Gierka to jest pestka w porównaniu z tym, co mamy w tej chwili. I to jest zadłużenie, które narasta w takim tempie, że w każdej chwili, już w tej chwili w mojej ocenie może zagrozić naszemu wzrostowi gospodarczemu. W tej chwili niektórzy specjaliści w tym zakresie stwierdzają, że ono może sięgać mniej więcej tego progu konstytucyjnego, który jest pierwszym zielonym światłem, czyli 55% PKB. Ale tak naprawdę jaki jest stan finansów publicznych, tego do końca nikt nie wie, ponieważ deficyt budżetowy ten oficjalnie nie odzwierciedla całej dziury budżetowej, ponieważ te niedobory są poutykane w różnych częściach budżetu. I któryś z moich kolegów w parlamencie kiedyś stwierdził, że w Sejmie powinna powstać jedna komisja śledcza. Komisja śledcza, która sprawdzi, jaki jest faktyczny stan naszego zadłużenia. Dlaczego mówię, że ten stan zadłużenia może zagrozić naszemu rozwojowi? No bo przede wszystkim wyzwaniem dla Polski jest wykorzystanie środków unijnych. Jeśli nie będziemy mieli pieniędzy na tak zwany wkład własny, wówczas siłą rzeczy te środki rozwojowe, które mogą przyjść do nas z Unii, nie zostaną wykorzystane, bo będzie nam brakowało pieniędzy na wkład własny. Dlatego to zadłużenie jest tak groźne dla Polski. A ja przypomnę, że ono wzrosło za czasów Platformy o prawie 300 miliardów, ponad 300 miliardów złotych. Ja mówię oczywiście o 3 latach, o tym okresie, który już został zamknięty. Nie mówię o roku budżetowym, który mamy obecnie. Czyli to zadłużenie jest jeszcze większe.
No to pani poseł, ja teraz jako wyborca, obywatel nie rozumiem jednej rzeczy. Sprzedajemy przedsiębiorstwa na potęgę, chcemy sprzedać Lotos, jeszcze wiele innych strategicznych firm energetycznych właściwie już są sprzedane. Może warto premierowi Tuskowi zadać pytanie, gdzie są te pieniądze, bo to są przecież miliardy, ogromne kwoty.
No cóż, okazuje się, że one są po prostu przejadane bardzo często przez administrację. Mówiliśmy o NFZ-cie, można wskazać inne elementy, na które te pieniądze idą. I niestety one są przejadane, one nie idą na inwestycje, nie idą na rozwój. Z tego co wiemy, za czasów pana Donalda Tuska zatrudniono armię ludzi, natomiast nie zwiększyła się liczba zadań administracji państwowej. Więc jest pytanie, co ta armia ludzi w administracji robi? Czy rzeczywiście te pieniądze trzeba było wykorzystywać dokładnie w taki sposób, jaki zaproponował rząd? Więc my po prostu mamy do czynienia ze złym rządzeniem. Ludzie w Polsce tracą pracę, ale tracą na tych, powiedziałabym, najniższych szczeblach, natomiast administracja się rozrasta. No ja przypomnę, że chociażby likwidacja stoczni to jest kilka tysięcy miejsc pracy w Polsce.
Tak a propos armii, to czy pani poseł wie, że jednostka reprezentacyjna Wojska Polskiego tu w Radomiu nie ma pieniędzy na to, żeby oddać salwę honorową?
No nie, zszokowana jest.
50 zł zabrakło.
No nie są.
Na ślepaki, jak buncyksu.
Nie, no to jest kompromitacja rzeczywiście. Jeśli taka sytuacja miała miejsce, to
Ale to mi potwierdzili wojskowi, więc ja mogę to powiedzieć z całą pewnością. I to emerytowani wojskowi, którzy ostatnio, kiedy była uroczystość 9 września rozbicia więzienia, na której pani poseł zresztą też była, pani wie, że nie było salwy honorowej. Ja się później zapytałem, dlaczego.
sądziłam, że to jest efekt tego, że staliśmy w miejscu, które jest zabudowane. W związku z tym sądziłam, że to brak przestrzeni sprawił, że tej salwy honorowej nie było.
Nie, no w tamtym roku była.
Nie przypuszczałam, że przyczyny są inne, finansowe.
Ja rozmawiałem z jednym żołnierzy, który w tej chwili już jest na emeryturze i on właśnie tę sprawę załatwiał z jednostką, ale garnizon powiedział, po prostu nie ma pieniędzy i koniec. 56 zł chyba dokładnie.
No to jest szokujące. To jest szokująca informacja, ale dzięki za nią, bo to jest także temat na ewentualne zapytanie w sprawach poselskich.
Nie no, bo ja się zastanawiam, skoro nie mamy na ślepaki, no to czym w ogóle będziemy mieli na cokolwiek? No karabin z patykiem będziemy lecieć na wroga?
No ale panie Piotrze, przecież pan wie, że wydatki na MON zostały ograniczone w sposób W sposób bezprecedensowy. I pieniądze są szukane właściwie wszędzie, natomiast wtedy, kiedy urządzano te spektakularne akcje z szukaniem pieniędzy w budżetach różnych ministerstw i oszczędzano na przysłowiowych spinaczach, okazuje się, że w tym samym czasie zatrudniano w administracji armię ludzi. No to są te paradoksy. Pan premier kieruje uwagę opinii publicznej na inne elementy, a okazuje się, że trzeba się przyglądać innym elementom. To, o czym pan wspomniał też i co stanowi olbrzymi problem, to jest wzrost cen. To jest to, z czym wszyscy się borykają, ale co uderza przede wszystkim w ludzi najbiedniejszych. To sprawiła ubiegłoroczna podwyżka podatku VAT, która zaczęła obowiązywać w tym roku. I to jest oczywiście też olbrzymi problem. To sprawia, że rodziny mają olbrzymie problemy z zamknięciem, z dopięciem na ostatni guzik budżetów domowych.
Ja rozumiem tylko, żeby na 24 naboje nie było.
Ale panie Piotrze, ja nie usprawiedliwiam tej sytuacji.
Nie, ja to wiem, ja to rozumiem, tylko tak pani i sobie zadaję pytanie, w jakim stanie jest nasze państwo, jak długo jeszcze po prostu to wszystko pociągnie, skoro nie mamy na 24 naboje?
My cały czas pytamy o stan naszego państwa. Posłowie opozycji pytają o stan państwa i za każdym razem okazuje się, że jest wspaniale. Natomiast no, problemy wychodzą wtedy, kiedy pytamy o salwę honorową. To jest paradoks.
Pani poseł, dziękuję bardzo za wypowiedź i życzę powodzenia.
Dziękuję również. Nie zapytał mnie pan o naciski.
A, to już jest temat, że tak powiem, wiadomy. Nie wszystkich muszę pytać, ale skoro pani poseł chce, to proszę bardzo.
Nie, no bo powiedzmy sobie szczerze, na ZUS-ie się za bardzo nie znam, natomiast akurat w tej chwili skończyła pracę komisja naciskowa. No i efekt jej pracy jest taki, jaki można było przewidzieć już w 4 lata temu, wtedy, kiedy ona była powoływana. To znaczy dwóch posłów Platformy, poseł PSL-u i poseł SLD stwierdził, że naciski owszem były, natomiast posłowie Prawa i Sprawiedliwości, i tutaj chcę także podkreślić wyraźnie pan poseł Czuma, który także zgłosił zdanie odrębne w tej sprawie, my twierdzimy, że nie było mechanizmu, który mógłby skutkować wywieraniem na kogokolwiek nacisków. Więc No, tutaj w zasadzie obydwie strony pozostały na swoich stanowiskach. Natomiast to, nad czym ja najbardziej boleję i mówiłam o tym także na sali sejmowej, wtedy kiedy były pytania do sprawozdawcy komisji. To, nad czym ja najbardziej boleję, to fakt, że w czasie pracy tej komisji uderzono w funkcjonariuszy państwa, którzy pracowali dla tego państwa. Pracowali z oddaniem, zgodnie ze swoją najlepszą wiedzą i zgodnie z dobrą wolą. I tego typu sytuacje oczywiście uderzają w państwo polskie w sposób bezpośredni. Ta komisja miała przede wszystkim do załatwienia określone cele polityczne. Ja stwierdziłam, że był to cep wyborczy, który Platforma wykorzystała przeciwko opozycji, czyli Prawu i Sprawiedliwości. Natomiast no, nie może być tak, że po to, by osiągnąć doraźne cele polityczne, uderza się jednak w lojalnych wobec państwa polskiego funkcjonariuszy tego państwa.
Jeszcze raz dziękuję i życzę powodzenia.